Słuchajcie, miejscówka, którą zdecydowanie można polecić przy okazji choćby wizyty w Tatrach Słowackich Wysokich, to zamek Stara Lubowna. Ta miejscówka była na mojej liście życzeń już od dawna i chciałem tam zrobić już dawno sesję. Latałem już przy wielu słowackich zamkach i naprawdę są zjawiskowe. Szereg z nich robi mega wrażenie, a Stara Lubowna jest prawdziwą perełką. To, o czym chciałem powiedzieć, to parę rzeczy, które warto wziąć pod uwagę, jeżeli tam jedziemy. Ja czekałem parę miesięcy na taki dzień, kiedy jesienią będą fajne warunki pod kątem oświetlenia, kiedy będzie mgła, lekki mróz z rana, a jednocześnie będziemy mieli słoneczny dzień. Przygotowując się do tego wyjazdu, trzeba było wziąć pod uwagę szereg różnych czynników, między innymi pogodę, warunki oświetleniowe, wybór miejscówki, jeśli chodzi o szlak, i wybraliśmy bardzo fajny szlak na dzień wcześniej, czyli na niedzielę. O 10 w niedzielę ruszyliśmy do chaty przy Zielonym Stawie Kieżmarskim. Naprawdę mega fajna wycieczka i przepiękne miejsce, ala nasze Morskie Oko, tylko trochę w innym stylu i naprawdę bajecznie położone. I to była bardzo fajna miejscówka, 40 minut stamtąd, z parkingu mieliśmy nocleg i ten nocleg był w bezpośrednim sąsiedztwie właśnie zamku Stara Lubowna. Także optymalnie dobrane. Pierwszą sesję udało się zrobić już o zachodzie słońca i klimat był taki ciepły, właśnie promienie zachodzącego słońca były mega ciepłe, fajne kolorki jesienne. Latałem RM3S, głównie starałem się wykorzystywać tą kompresję wytworzoną przez obiektyw 70 mm ekwiwalent. Naprawdę fajnie to wychodziło. Latałem z filtrem Freewella w przypadku wszystkich sesji. Na głównym obiektywie 16 ND16, natomiast na obiektywie tym 70 mm tam miałem ND8 i dość fajnie wyszło. Jestem bardzo zadowolony z tych ujęć, szczególnie właśnie kompresja. Nie latałem FPV przy tym zamku ze względu na parę rzeczy, a mianowicie pierwszego dnia było sporo ludzi o zachodzie słońca i nie chciałem tych wszystkich ludzi spłoszyć. Natomiast drugiego dnia mieliśmy bardzo gęstą mgłę, no i loty, <laughs> wiadomo, FPV we mgle nie kończą się dobrze, czego miałem już okazję kilka razy doświadczyć. Tak czy inaczej, słuchajcie, zrobiłem właściwie trzy sesje, bo pierwszego dnia jedną o zachodzie słońca, drugiego dnia dwie. Pierwsza z nich była niesamowita, to było bardzo wcześnie, około 7 rano, -5 jeśli chodzi o temperaturę i solidna mgła na dole, do wysokości około 100-120 metrów mieliśmy mgłę, a zamek wyłaniał się właśnie z tej mgły i kapitalne światło, nisko słońce, fantastycznie przemieszczająca się mgła i opadająca stopniowo pozwoliła nam wejść w naprawdę bajkowy klimat i to było jedno z ciekawszych doświadczeń, jakie ostatnio przeżyłem. Oczywiście latałem już w takich klimatach, natomiast nie miałem nigdy okazji, żeby tego typu Orle Gniazdo, tak wysoko położony zamek, zdjąć podczas porannej sesji.
Później zrobiliśmy, po pierwszej sesji zrobiliśmy chwilę odpoczynku, przeszliśmy się dookoła. Ja chciałem dostać się na dziedziniec, okazało się, że niestety tam po pierwsze w tym miesiącu, czyli w październiku, jest otwarte od środy do niedzieli. Po drugie trwają prace remontowe, nie za bardzo było z kim gadać, był zamknięty ten zamek, wejście zakratowane, więc pozostało nam wrócić w okolice auta i zrobić kolejną sesję. Tym razem chmury i mgła już trochę odpuściły. Słońce było coraz lepsze, było widać pięknie Tatry też na drugim planie i muszę powiedzieć, że to było zjawiskowe. Chętnie bym został na Słowacji w ogóle cały tydzień i zrobił szereg takich sesji przy tych najciekawszych zamkach, bo w tym roku byłem między innymi też przy Spiskim na wiosnę i też była to bardzo fajna sesja i tam lataliśmy FPV. Genialnie ten zamek się prezentował w różnych odsłonach, bo zarówno wyłaniający się z mgły, jak i w jesiennych kolorach, także na tle Tatr oświetlonych właśnie wschodzącym słońcem. Świetnie się tam lata. Trzeba się oczywiście trochę przygotować, natomiast można tam latać. Ja korzystałem też z aplikacji Mam Dron, meldowałem tam swój lot, także wszystko odbywało się legalnie. Jestem bardzo zadowolony z tej sesji, chętnie bym powtórzył, tak jak powiedziałem. I teraz jest taki czas, że warto polować na warunki, kiedy tylko jest słoneczny dzień, nawet warto wziąć sobie wolne. Jechaliśmy tam 3 godziny, także nie jest tak źle. Dobra w miarę trasa, można pojechać sobie albo przez Bielsko i Żywiec i zwiedzić kilka zamków po drodze, albo jechać właśnie przez Jurgów, tak jak my. Jechaliśmy przez Jurgów właśnie i Żdiar, też fajna trasa, no i super warunki w Tatrach. Także słuchajcie, mam nadzieję, że ta sesja jest dla Was inspirująca, bo naprawdę warto latać dronem także jesienią w różnych warunkach. Oczywiście tutaj trzeba było bardzo mocno przechodzić przez i szybko przez mgłę. Ja starałem się znaleźć też takie miejscówki, którędy można przejść, no bo wiadomo, że w niskiej temperaturze i przy dużej wilgotności śmigła ulegają zalodzeniu, więc trzeba na to zwracać uwagę i świadomie latać. Słuchajcie, na koniec chciałem podziękować wszystkim naszym widzom za aktywny udział w życiu społeczności, a także tego kanału. Prowadzimy sesje na żywo w soboty, prowadzimy grupę rozwojową Team 250 gramów Szczęścia. Jest szereg warsztatów plenerowych w sezonie, mamy też imprezę Święto Dronowe, czyli Dron Fiesta i dzieje się naprawdę dużo. Myślę, że jest naprawdę super okazja do tego, żeby mieć motywację, podciągnąć się, jeśli chodzi o latanie dronem, latać pewnie, ale też, żeby sprawiało nam to mega frajdę i przyjemność, a nie tylko stresy. Także kończąc, dzięki za uwagę, wszystkiego dobrego, no i trzymam kciuki za podobne fantastyczne jesienne sesje. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa!